Matura dwa tysiące dwudziesty czwarty. Matematyka, poziom rozszerzony. Zadanie numer cztery. Funkcja f o podanym wzorze jest określona dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od zera. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y punkt P o pierwszej współrzędnej równej dwa należy do wykresu funkcji f. Prosta o równaniu y równe ax plus b jest styczna do wykresu funkcji f w punkcie P. Oblicz współczynniki a oraz b w równaniu tej stycznej. Zaczynamy od równania prostej stycznej do wykresu funkcji f. To równanie można znaleźć w tablicach matematycznych. Występuje tutaj wielkość oznaczona jako x zero i to jest pierwsza współrzędna tego punktu, w którym prosta ma być styczna do wykresu. Zgodnie z treścią zadania u nas x zero wynosi dwa. Policzmy od razu wartość funkcji dla x równego dwa, dlatego że takie wyrażenie też występuje w równaniu prostej stycznej. No mamy tutaj dwa do trzeciej, czyli osiem, minus trzy razy dwa, czyli sześć, plus dwa, to wszystko dzielone przez dwa, no i dostajemy wartość funkcji równą dwa. Dalej potrzebujemy wartość pochodnej funkcji f, pierwszej pochodnej, też dla x zero równego dwa. W treści zadania wspomniano, że x musi być tutaj różny od zera. No i możemy przekształcić równanie tej naszej funkcji, to znaczy podzielić wszystkie wyrazy stojące w liczniku przez x stojącego w mianowniku. Mamy wtedy x kwadrat minus trzy plus dwa x. Taka postać funkcji jest łatwiejsza do obliczania pierwszej pochodnej. Liczymy teraz pierwszą pochodną. Pochodna z x kwadrat to dwa x, pochodna z minus trzy wynosi zero, pochodna z jeden przez x to jest minus jeden przez x kwadrat, a ponieważ w liczniku tego ułamka mamy jeszcze dwójkę, no to dopisujemy do licznika też tą dwójkę. Teraz liczymy wartość pochodnej dla x zero równego dwa, no i dostajemy tą wartość równą trzy i jedna druga, czyli siedem drugich. Podstawiamy teraz wszystkie obliczone wartości do równania prostej stycznej. No i trzeba jeszcze to równanie przekształcić, czyli zawartość nawiasu mnożymy przez siedem drugich stojące przed nawiasem. No i dostajemy prostą o równaniu siedem drugich x minus pięć.
My mamy podać wartość współczynników z równania kierunkowego, no więc formalnie zapiszmy to w ten sposób. Współczynnik a wynosi siedem drugich, współczynnik b minus pięć. To jest w zasadzie koniec zadania. Pokażę jeszcze, jak wygląda wykres tej funkcji w układzie współrzędnych. Fioletowa linia to jest właśnie funkcja f, natomiast czerwona linia to jest prosta, styczna do wykresu tej funkcji w punkcie P o współrzędnych dwa, dwa. Widać na wykresie, że funkcja f jest nieokreślona dla x równego zero. Zadanie numer pięć. Mamy wykazać, że jeżeli a to jest logarytm o podstawie pięć z cztery oraz b to jest logarytm o podstawie cztery z trzy, to podane wyrażenie z oznaczeniami a oraz b jest równe logarytmowi o podstawie dwanaście z osiemdziesiąt. Podstawmy pod a oraz b odpowiednie logarytmy. Teraz w liczniku zastosujemy wzór, który pozwala pomnożyć logarytm przez liczbę rzeczywistą. No i u nas dwójka stojąca przed logarytmem jest teraz pod logarytmem jako wykładnik potęgowy. Czyli mamy tam cztery do potęgi drugiej, co jest równe szesnaście. W następnym kroku zamienimy jedynki w tym naszym wyrażeniu na logarytmy, korzystając oczywiście z definicji logarytmu. Przy czym zamieniamy to w taki sposób, żeby dostać logarytmy o tych samych podstawach, które już mamy w naszym wyrażeniu. W liczniku wstawiamy logarytm o podstawie pięć. Ponieważ pięć do potęgi pierwszej to jest pięć, no to pod logarytmem mamy piątkę. W mianowniku, w nawiasie mamy logarytm o podstawie cztery z cztery, no bo w tym nawiasie już mamy logarytm o podstawie cztery. Teraz korzystamy ze wzoru na dodawanie logarytmów o tych samych podstawach. Żeby to wykonać, musimy pomnożyć przez siebie liczby, które stoją pod logarytmami. No to mamy w liczniku logarytm o podstawie pięć z osiemdziesiąt, a w mianowniku logarytm o podstawie cztery z dwanaście. Zauważmy teraz, że logarytm o podstawie pięć z osiemdziesiąt dzielone przez logarytm o podstawie pięć z cztery to jest prawa strona wzoru na zamianę podstawy logarytmu. No to w takim razie możemy napisać w liczniku logarytm o podstawie cztery z osiemdziesiąt.
Ułamek, który tutaj mamy, znowu możemy potraktować tym samym wzorem na zamianę podstawy logarytmu. No i teraz dostaniemy logarytm o podstawie dwanaście z osiemdziesiąt. Czyli wykazaliśmy to, o co nas prosili w treści zadania. Zadanie numer sześć. Rozważamy wszystkie liczby naturalne, w których zapisie dziesiętnym nie powtarza się jakakolwiek cyfra oraz dokładnie trzy cyfry są nieparzyste i dokładnie dwie cyfry są parzyste. Mamy obliczyć, ile jest wszystkich liczb takiego rodzaju. Wypiszmy najpierw zbiory cyfr parzystych i nieparzystych. Trzeba tu zauważyć, że wśród cyfr parzystych mamy zero. Z treści zadania wynika, że liczby, o których jest mowa, to są liczby pięciocyfrowe. No bo mamy mieć dokładnie trzy cyfry nieparzyste i dokładnie dwie cyfry parzyste, co razem daje pięć cyfr. Rozpatrzmy tutaj dwa przypadki. Przypadek pierwszy to ten, gdy na pierwszym miejscu po lewej stronie stoi cyfra parzysta. W tym przypadku musimy uważać, bo na pierwszym miejscu po lewej stronie nie może pojawić się cyfra zero. Wtedy nasza liczba nie byłaby pięciocyfrowa, tylko co najwyżej czterocyfrowa. To oznacza, że jeżeli wybieramy cyfrę na to pierwsze miejsce, to mamy do dyspozycji tylko cztery cyfry parzyste: dwa, cztery, sześć i osiem. Następnie wybieramy miejsce na drugą cyfrę parzystą. Ja akurat postawiłem tą cyfrę parzystą na trzecim miejscu, no ale do wyboru mamy cztery pozostałe miejsca. Kiedy już wybraliśmy miejsce dla tej cyfry, dla tej drugiej cyfry parzystej, to teraz wybieramy samą cyfrę. Do dyspozycji mamy cztery pozostałe cyfry parzyste. Cztery, bo jedna stoi już na pierwszym miejscu, ale teraz możemy także wybierać cyfrę zero. Na pozostałe miejsca wybieramy cyfry nieparzyste. Przy czym na pierwsze z tych miejsc możemy wybrać jedną z pięciu cyfr nieparzystych. Na kolejne miejsce już tylko jedną z czterech pozostałych cyfr nieparzystych. No i na ostatnie miejsce jedną z trzech pozostałych cyfr nieparzystych. Łącznie daje nam to trzy tysiące osiemset czterdzieści liczb, które spełniają warunki określone w treści zadania i takich, że na pierwszym miejscu stoi cyfra parzysta.
No to teraz drugi przypadek, kiedy na pierwszym miejscu stoi cyfra nieparzysta. Tę nieparzystą cyfrę możemy wybrać z pięciu dostępnych cyfr nieparzystych. Dalej wybieramy dwa miejsca dla dwóch cyfr parzystych. Możemy o tym pomyśleć w ten sposób. Mamy dostępne miejsca od dwa do pięciu i wybieramy z tego zbioru numerów miejsc dwa numery. Nie ma tutaj znaczenia, czy wybierzemy najpierw na przykład miejsce drugie, a potem miejsce piąte, czy na odwrót, najpierw miejsce piąte, a potem miejsce drugie. W takim razie taki wybór opisuje kombinacja. My tutaj wybieramy dwa miejsca spośród czterech dostępnych. No to znaczy, że mamy, mam, możemy tutaj wpisać symbol dwumianu Newtona cztery po dwa. Dalej wybieramy na te wybrane miejsca dla cyfr parzystych same cyfry. Na pierwsze z tych wybranych miejsc dla cyfr parzystych możemy wybrać jedną z pięciu dostępnych cyfr parzystych. Możemy tutaj wybrać zero, bo mówimy o miejscach, które nie są pierwszym miejscem. Jak już wybierzemy pierwszą cyfrę parzystą, to drugą cyfrę parzystą wybieramy spośród czterech pozostałych cyfr parzystych. No i wreszcie mamy do zapełnienia jeszcze dwa miejsca cyframi nieparzystymi. Na pierwsze z tych dwóch pozostałych miejsc możemy wybrać jedną z czterech pozostałych cyfr nieparzystych, no i na ostatnie miejsce jedną z trzech pozostałych cyfr nieparzystych. Jeżeli chodzi o to wyrażenie z dwumianem Newtona, to można je rozpisać jako cztery silnia dzielone przez dwa silnia razy cztery minus dwa silnia. cztery silnia to jest dwa silnia razy trzy razy cztery. Możemy tutaj jedną, jedno wyrażenie z silnią usunąć. Dwa silnia to jest dwa. No i mamy tutaj wartość tego dwumianu Newtona równą sześć. Jeżeli wymnożymy wszystkie liczby, które żeśmy tutaj wypisali, to dostaniemy siedem tysięcy dwieście możliwości utworzenia liczby spełniającej warunki z treści zadania i takiej, która na pierwszym miejscu ma cyfrę nieparzystą. No to łącznie mamy tutaj jedenaście tysięcy czterdzieści możliwości. Sumujemy po prostu wyniki mnożenia z pierwszego i drugiego przypadku. No i ta liczba to jest sumaryczna liczba wszystkich liczb, które spełniają treść, warunki postawione w treści zadania.